To magiczna chwila klubu przyjaciół Myszki Miki w Disney Junior. Gdy kotki Goofiego i Minnie nagle znikają, pora na wielkie śpiewanie.
Kici, kici! Tu go nie ma. O, Rajuśku! Gdzie on może być?
Dzień dobry, Goofy.
Cześć, Minnie! Dzień dobry, Pluto i Miki.
Goofy, szukasz mojego kotka Figara?
Zupełnie nie. Szukamy mojego własnego kotka, pana Przymilasa. Zginął gdzieś.
O, naprawdę? To tak jak Figaro.
Rajuśku, dwa kotki zginęły. A to katastrofa! <laughs> Niezły żart.
<laughs> A może wasze kotki poszły gdzieś razem pobawić się?
A wiecie, chyba mam pomysł, jak je znaleźć. Może gdy zaśpiewam ulubioną piosenkę pana Przymilasa, kotki nas usłyszą i odmiałkną nam.
To jest doskonały pomysł, Goofy. Ale przydałoby się coś, co by pozwoliło tak zgłośnić piosenkę, żeby kotki nas usłyszały.
Może jakiś koci sprzęt? To znaczy koci wdzięk.
Ha! Co Goofy próbuje powiedzieć? Mysi sprzęt! Tak! Zawołajcie z nami! Ej, Cosiek!
Ej, Cosiek!
Mamy mikrofon i głośnik oraz żelkowe rybki. Który z mysich sprzętów pozwoli nam bardzo głośno zaśpiewać piosenkę?
Oczywiście! Mikrofon i głośnik to to, czego szukamy. Uszami rusz i znikaj już! Może wy pomożecie mi śpiewać piosenkę? Weźcie mikrofon i śpiewajcie razem ze mną. Miau, miau, kotku mój wróć. Miau, miau, kotku mój wróć, ach wróć. Śpiewajmy! Miau, miau.
Miau, miau.
Miau, miau.
Miau, miau.
Miau, miau, kotku mój wróć. Miau, miau, kotku mój wróć, ach wróć. Jeszcze raz! Miau, miau.
Miau, miau.
Miau, miau.
Miau, miau.
Miau, miau, kotku mój wróć. Miau, miau, kotku mój wróć, ach wróć. O, miau!
Możemy być głośniejsi, gdy śpiewamy wszyscy razem, a gdy szukamy razem, możemy szybciej coś znaleźć. Wypatruj kolejnej magicznej chwili i oglądaj Klub Przyjaciół Myszki Miki w Disney Junior.